W ostatniej części naszej podróży przez Aeon's End chciałbym Wam dosłownie króciutko podsumować i powiedzieć o jeszcze kilku kwestiach, które są dosyć istotne. Pierwsza sprawa jest taka, ponieważ cały czas Wam pokazywałem grę jednoosobową, to tak naprawdę dosłownie to, co się dzieje w sytuacji, gdy gramy tylko jednym magiem, bo oczywiście możemy grać w ten sposób, że kontrolujemy ich dwóch, trzech lub czterech sami, jasne? No i wtedy oczywiście gramy tak jak, e, tak jak tutaj pokazywałem, przygotowujemy tę talię tur, czyli kolejności. Natomiast kiedy gramy sami, to oczywiście zawsze do talii kolejności wchodzą dwie karty Nemesis, ale wówczas używamy też dwóch kart, wiadomo, naszych, bo będziemy jako jedynka i możemy sobie użyć X-a, wtedy tym X-em po prostu będziemy my. Zawsze więc w grze jednoosobowej będą trzy nasze tury i, i dwie tury Nemesis na, na daną rundę, tak? To jest jakby pierwsza kwestia. No i druga kwestia jest taka, że ilekroć nasz poziom życia spadnie do zera, no to oczywiście gra się jeszcze nie kończy. Wszystkie efekty z tym związane, czyli cierpi Gravehold, wyzwolenie i tak dalej, są oczywiście jak najbardziej na miejscu. Natomiast dla nas się gra nie kończy, my po prostu gramy dalej, czyli, czyli tak naprawdę warunkiem naszej porażki jest to, żeby upadło Gravehold, ewentualnie jeżeli są jakieś dodatkowe zasady, no w tym przypadku wiadomo, Mroczny Tytan musi stracić te wszystkie żetony, wtedy rzecz jasna też przegrywamy. Co jest jeszcze istotne? Mianowicie w grze, tak jak wspomniałem, jest kilka takich pojęć, o których, o których warto pamiętać, czyli aby odrzucić na przykład na karcie mocy, czyli albo, albo, czyli kiedy możemy wybrać jedną z dwóch opcji. Może dojść jeszcze do czegoś takiego, nie wiem, czy tu mi się uda taką kartę znaleźć, w każdym razie może na kartach, szczególnie Nemesis, może być napisane zniszczenie. Oznacza to, że karty zniszczone są usuwane z gry. Tak? No, na przykład karta mocy mówi nam zniszcz trzy karty z wierzchu stosu do dobierania. No to wtedy po prostu je niszczymy. Tak? Zorza, pach. Następna karta, pach, pach i tak dalej. I odrzucamy je z gry permanentnie. Prawda? Jeżeli odrzuć, to odrzucamy tu oczywiście w ustalonej przez siebie kolejności. Jeżeli niszczymy, to niszczymy. Jest, w grze występuje jeszcze jedno pojęcie, które notabene jest dosyć też mocno związane z grą solo. Mianowicie pojęcie tak zwanego sojusznika. Tutaj mamy na przykład taką kartę, to jest zresztą jedna z kart artefaktów, które mo- moglibyśmy pozyskać. O, właśnie. To, co trzymam tutaj przed sobą, to jest właśnie tak zwana talia modyfikatorów. Nie wiem w sumie skąd ta nazwa. W każdym razie to są wszystkie karty po jednej kopii każdej karty, którą mamy w grze, właśnie czy kryształów, czy artefaktów, i z nich możemy sobie po prostu losowo dobierać, jeżeli chcemy, i tworzyć, tworzyć kombinacje, pamiętając oczywiście o proporcjach, tak? Czyli to są wszystkie te rzeczy, które mamy dostępne w grze. Jak widzicie, krwawy klejnot, tak, on już jest, akurat został wybrany. To jest dokładnie ta sama karta, tylko że jako modyfikator po prostu używamy sobie tej talii i losowo możemy je dobierać.
Ok, ale wracając do sedna. W grze występuje jeszcze tak zwane pojęcie sojusznika. Co to oznacza? No jakby dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli gramy na więcej niż jednego maga, no to sojusznikiem będzie każdy inny nasz yy, partner w grze. Tak, tak bym to powiedział. Natomiast w momencie, kiedy mm, gramy sami i jesteśmy tylko my jednym magiem, to my jesteśmy swoim własnym sojusznikiem. Czyli jeżeli, jeżeli na przykład są efekty na karcie, typu na przykład dowolny sojusznik może przygotować zaklęcie ze swojego stosu kart odrzuconych, prawda? Czyli dowolny sojusznik, no to w tym momencie ja bym był swoim sojusznikiem, czyli ja mogę tę akcję wykonać. Czasem jest tak, że na przykład strzela, yy, nie wiem, zyska jeden kryształ, jakiś tam sojusznik twój zyskuje coś tam. W tym momencie ja, ponieważ gram sam, zyskałbym zarówno kryształ, jak i bym wykonał tę akcję, która jest przypisana do mojego sojusznika. Czyli wszystko to, co się odnosi do sojusznika w grze solo, takiej solo-solo, true solo, no to wszystko odnosi się także do mnie. Natomiast ilekroć gramy więcej niż jedną osobę, czy więcej niż jednego maga, wówczas każdy sojusznik to jest po prostu ktoś inny, tak? Czyli musimy taką sobie osobę wyznaczyć. Myślę, że tak naprawdę to by było tyle. No i jest, pozostaje jeszcze kwestia tak naprawdę yy, z tych pojęć, które nam zostały, no to to wyzwolenie, ale to już wiemy, o co chodzi, bo, bo to jest po prostu działanie, które, które tak wyzwala, czy które aktywuje nam Nemesis i jej zdolność specjalną, a nie, a nie tego, tych popleczników, które, których mamy, czy których ona tutaj pozyskuje z tej talii wcześniej przygotowanej. No i tak jak widać tutaj wyzwolenie w przypadku akurat tego Nemesis musimy zobaczyć, ile mamy odrzuconych kart w stosie tur, prawda? Czy kart tur i w zależności od tego, co się dzieje, no to oczywiście odpalamy taki efekt, albo oczywiście Mroczny Tytan traci jeden żeton, a jak pamiętamy, no jeżeli straci wszystkie, to, to kończy się nasza gra porażką. Akurat tutaj jest trójka, czyli teoretycznie najłatwiejszy, ale jak wiemy, już Wam to też pokazywałem, tutaj możemy korzystać sobie z tych Nemesis jakby różnego rodzaju. No i cóż, mamy tych magów, to też już chyba było widać. No a poza tym to tak naprawdę z kartami modyfikatorów, plus jeszcze karty, tutaj też mam już podzielone kolorami, żeby było łatwiej rozpoznać. To są też częściowo karty powszechne, częściowo karty przypisane do konkretnych Nemesis. Tutaj mamy nawet taką specjalną talię, którą mamy Pani Pustej Korony. Ona akurat korzysta z jeszcze osobnej talii kart. Tu mamy ją opisaną. No i to są właśnie te wszystkie postaci, które myślę musimy po drodze, e, że tak powiem, rozwalić, zanim się dobierzemy do, do Pani Pustej Korony. Taka ciekawostka, właśnie ona ma jeden życia, czyli ją możemy zniszczyć dopiero na samym końcu, kiedy przebrniemy przez te wszystkie postaci. Tyle, jeżeli chodzi o Aeon's End. Mam nadzieję, że wszystko było jasne i zrozumiałe. Jak widzicie, gra nie jest trudna w zasadach, bo w swojej turze też nie możemy zrobić aż tak wielu rzeczy, a w przypadku Nemesis to już w ogóle prościzna. Najpierw sprawdzamy, co leży tu, potem odkrywamy kartę i do widzenia. No i dostajemy oczywiście po tyłku.
Natomiast cała zabawa, właśnie różnorodność rozgrywki bierze się z tego, że mamy różne postaci. Tyle, że niestety w grze są one tylko cztery. Więc myślę, że jeżeli pogramy przeciwko nim, no to, to, to zechcemy, wiadomo, sięgnąć po kogoś jeszcze, ale dodatków jest sporo, więc myślę, że zabawy wystarczy na długo, a tym bardziej, że jest jeszcze druga, właściwie pierwsza część, bo to jest jakby dru- to jest druga podstawka, tam, jest, tam była pierwsza, bez tytułu, tak po prostu, bez, jakby bez podtytułu i tyle. Aeon's End, jeżeli wam się podobało, to wiecie, co zrobić, nie? Gra jest naprawdę bardzo, myślę, fajna i do gry solo, i do gry kooperacyjnej. Kooperacyjna nawet ciekawsza. Jedyny chyba taki minus i, i taka moja dobra rada na początek, to o czym zresztą już wspominałem, poczytajcie trochę, autentycznie. Zapoznajcie się z kartą Nemesis przed grą, zapoznajcie się z, z tym, co robią te poszczególne karty, bo później, mm, kiedy wejdziecie w grę i będziecie czytać na bieżąco, jak to często się odbywa, a zagramy, siadamy, dobra. Gra na początku będzie się strasznie dłużyć, bo każdą kartę będziemy chcieli przeczytać, zobaczyć, co ona robi, co się dzieje. I będziemy mieć wrażenie, że w ciągu, nie wiem, pół godziny zagraliśmy dosłownie kilka akcji i to ta gra ma tak wyglądać? Nie. Ona potem oczywiście przyspiesza, bo już wiemy, co się dzieje, ale poświęćcie, naprawdę, jeżeli poświęcicie dziesięć minut czasu na przeczytanie i zapoznanie się z kartami, to potem gra poleci pyk, spłatka, naprawdę. I, i to będzie fajna, intensywna rozgrywka i rzeczywiście będzie się można w tej godzince zmienić. Zmieścić, a nie zmienić, a zmienić też, dobra, nieważne. Eee, w każdym razie tyle, jeżeli chodzi o Aeon's End. Trochę czasu na to zajęło. Wspólne przebrnięcie przez zasady, ale mam nadzieję, że było warto i że już teraz bez problemu zasiądziecie do rozgrywki i jednocześnie będziecie w stanie wytłumaczyć ją komuś innemu, bo o to też chodzi w tych materiałach. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego.